Nie. Użyjemy tego.
Tak.
Jest. Widziałeś, jak płomienie pancerza wchodzi? Wal go.
Może zabawkę tam robisz?
Wiesz, czym pachnie Novigrad? Spalonym mięsem.
Panie, czemu masz takie siwe?
Ale tego zawalał.
Ja, teraz będziesz tylko golemy ognia przyzwał.
Hmm? O fuck.
O kurwa, widziałeś, ile mu zadał obrażeń?
Widziałem. Rozwijałem.
Novigrad to stan umysłu, rozumiesz?
Nie, to bez sensu, bez sensu.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Dobra, na odległość oni są do dupy. Walnę tą beczkę. Nie, nie walnę w tej turze.
Wieczny ogniu!
Pa ile oni mają ruch?
Wiedźmin!
No i to, to nic nie da, bo my tamtego nie zabijemy nawet w dziesięciu turach, a ci już nie zabiją jednym.
Nie no, jednego byśmy zabili, tak?
No dobrze.
No jakby był sam to.
Panie, czemu masz takie siwe włosy?
Tak.
Znasz Wengego? Nie znasz, to na pewno poznasz.
Nie wierzę.
<laughs>
Tak.
Dobra, muszę użyć tego.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Wiesz, czym pachnie Novigrad? Spalonym mięsem.
Nah.
Z cyrkiem przyjechałeś, tak?
Panie, czemu masz takie siwe włosy?
Jest, jest, ja tam przeżyję.
Znasz Wengego?
Ciekawe, czemu taka celność mała jest na nim.
Nie znasz, to na pewno poznasz.
Bo mają level wyższy. Czekaj, no co tu zrobić? Próbuję użyć podmuchu mrozu.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Wiesz, czym pachnie Novigrad?
Dobra, zamroziło, ale nie tego, co chciałem.
Mhm.
Nie jest chujowo. Jeden hit i jest martwy Jatan.
Tak.
Jać.
Panie, czemu masz takie siwe włosy?
Co tu zrobić? Czekaj, to wejdzie ładnie.
Człowiek, elf czy krasnolud, ważne, by się zachował.
Nie, no jednego byśmy pokonali bez problemu.
Ja nie wierzę, że to weszło.
W tak pięknych
Widzisz to?
No.
okolicznościach przyrody.
Kurwa, jakby jeszcze Jahan przeżył. Wiesz co?
Czemu to teraz zrobisz? Ja bym go uleczył.
Dawaj.
Ty, czemu masz takie siwe włosy?
Już chwila, moment.
Pięknie.
Znasz Wengego? Nie znasz, to na pewno poznasz.
Nie.
Czekaj, oni się będą sami nawalać, się pozabijają.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Musimy leczyć, nie to robić.
Microphone activated.
Jestem.
No. A przynajmniej pewne obrażenie.
Co to jest?
Profanacja, która nie wiem, czy wejdzie.
Weszło.
O.
Tak, mam profanację. To zrobię to.
Są odporni też dużo.
Geralta podrywa ktoś tam tego ognia. Nie. Podrywa imię, jak nie, mnie nie było. Nie?
Jest tam kto?
Czemu to jest powalenie, skoro on stoi?
Otwórzcie!
No nie wiem.
Wiesz, że tamten już nie jest oczarowany.
No, ale niestety nie mogę więcej rzucić. Ale trochę nam pomógł. Prawie jednego zabiliśmy, jest sukces.
Po co ten rwetes? Łaźnia jest zamknięta.
Muszę się spotkać z właścicielem. Wiem, że tu przebywa.
Cóż z tego, skoro jest zajęty?
To jest niezniszczalny, co tam skoczyłem? No nie wierzę.
Zajęty czym?
Tamten jest niezniszczalny znowu.
Podejmuje ważnych gości.
W takim razie powiedz mu, że przyszedł jeszcze jeden ważny gość.
Już o tym?
A bo im niezniszczalność chyba mija.
Geralt z Rivii. Nie odejdę stąd, dopóki z nim nie porozmawiam.
No dobrze, spróbuję.
Ja cię kręcę.
Proszę zaczekać.
A wiesz, że my to tylko możemy raz użyć.
No czekaj jeszcze, Johan nie używał.
No to dobra, tego...
A to szkoda, że mnie nie było.
Zapraszam.
To tamtym.
Ja nazywam się Hapen.
Na kim ty na złym użyłeś?
Na dobrym. A, Na złym, faktycznie.
Na złym! Ja cię kręcę. Jak ty Dobra, to i tak nie ma sensu, bo i tak-
Spotkanie odbywa się w łaźni. Wpierw jednak przejdziemy przez szatnię, gdzie należy zostawić odzież.
No ja wiem, no się śmieję.
Chodźmy.
Gdyby jeden był, to jeszcze masz sens. Widziałeś, że da radę.
No jednego już pokonali, zanim to mu wróciło.
Szkoda Inuka, że mnie nie było w ten czas.
Tutaj można się Będzie bezpieczny.
Czekaj, czytamy jeszcze raz, może da radę z jednym.
Ty! Ale to się chyba odnawia jednak.
Słucham.
Co, niezniszczalność?
No. No odnawia się.
Czekaj.
Chyba, nie wiem, no piszę, że czas odnowienia trzy tury teraz, lol.
Sigi Reuven oczekuje w następnej sali.
A wcześniej pisało, że się nie da. Jak to się użyło, czekaj, muszę to sprawdzić.
Hej, białowłosy! Piękne ciało! Miałaś rację. Nie
Jeszcze nie odnowiono, lol. Ja cię kręcę przecież.
Łapy przy sobie.
No ja nie wiem, czytamy tą grę i ominiemy ich, bo to nie ma sensu.
O, dawaj. Ty! Albo mam jeszcze jeden pomysł, czytaj grę.
No dobra.
Czytaj grę. Weź jednego teleportuj gdzieś daleko, w drugą stronę.
Nuda.
Uhuhu, kobitka.
Tu i stańmy tak, żeby nas nie zobaczyli, ale teleportuj jednego kolesia w drugą stronę.
No da.
Hmm.
Czyli jak będzie wracał, to weź go teleportuj tutaj za nami. Tak da, jak najdalej się da.
Stworzona do miłości.
Czekaj, mam jeszcze inny Od twojego.
Jest stworzona do miłości.
Zrobię się niewidzialny.
Pięknie.
Przejdę za jego linię, tamci będą tam stali
Lol.
Zagapienie też się płaci.
i ja pójdę tam, gdzie on wraca do krańca i podejrzewam, że jak tam dojdzie, to będzie sam.
Opala
No nie.
Opala się w cieniu.
No nie, zjebało się.
Od jarugi po góry smocze nie znajdziesz
Dobra, teleportuj jednego, teleportuj.
Czekaj.
Ciacho!
Tak sobie tak.
Jestem ciacho?
To nie jest łatwe, jak ci się wydaje.
No nie wiem.
No już, chuj, uciekł poza pole.
No to poczekaj.
Następna się opala.
Jeszcze tyćkę i będę mogła rzucić tę robotę.
Tasak ma większy.
Kurwa, no bez jaj.
Tasak ma większy.
To nie tak nie działa, nie da rady.
A jak to działa?
No bo jak na niego klikam, to on jest środkiem pola dla mnie.
Czemu? Ja go mogę teleportować, patrz. Miałeś?
No i co, spadł na dół.
że- LOL?
Spokojnie.
Nie jest tutaj.
No i też nas trzech napieprza.
Skurwiel junior idzie do Mój sekretarz wyśle wam notatkę ze
No tak, ale ja mam
Czekaj, wezmę beczkę oleju, to spowolni tamtych dwóch.
spotkania. Nie masz sekretarza. A juniora zlikwidujemy, gdy wszyscy, rozumiesz?
No ale przecież masz więcej zasięg teleportu, to go łatwo teleportować.
Wszyscy będą za. Reuven, twój gość.
A poza tym ja źle stałem. Patrz, gdzie ja stałem.
Po chuj go tu wpuściłeś?
Bo chciałem z nim porozmawiać.
Kurka, za daleko.
Geralt z Rivii.
Dobrze cię znowu widzieć. Jak zwykle, kurwa, jestem wykluczony towarzysko. Coś ty za jeden.
A dobra, zmarnowane punkty akcji.
Jestem Wiedźminem.
No nie wierzę.
Jakieś kłopoty w kanalizacji?
Wszystko jest pod kontrolą. Geralt to znajomy z dawnych czasów, co
Hmm. Dobra,
Dobra, ale ten
prawda.
nie, nie trać czasu, nie, nie trać czasu, to nic nie da.
trzeci chociaż będzie długo szedł.
Ktoś wszedł do łaźni. Skradają się. Jest ich kilku.
Dobra, weź to, czytaj.
Co on pierdoli? Jasnowic jakiś?
Mordercy! Proszę, nie!
To nie ma sensu.
Noż kurwa mać, wiedziałem! Znajdzie się broń?
Znajdzie.
Kanalizacji.
Dobra, czytaj, bo nie ma, szkoda czasu.
No nie, no to czytamy, nie wiem, kurwa już sam co.
Z gołą dupą jeszcze się nie biłem.
No czytaj ten sam zapis.
Ten sam co był?
No. No ten co niedawno był, co nie? Idziemy stąd. Chyba, żebym spróbuj teleportować, to nie wiem, no mi się udało, ale mam mały zasięg.
Inuka! Czekaj chwilę, dam ci permita.
Czekaj, mam jeszcze jeden pomysł.
Teraz możesz wklejać linki.
Pozdrowienie od skurwiela juniora!
Oho.
Idziesz do mnie?
Nie, spróbuj walczyć sam.
Niech żaden nie ucieknie!
A ja, a ja im walnę golema, kurka,
No na razie będę sam walczył.
Spróbuj ze mną, fiucie!
ale dołączyło mnie do walki.
Ty uciekaj cały czas.
Teraz możesz wklejać linki. Ale jeden.
Srebrny.
Niestety.
Walnego ze srebrnej. Zwołam mu pancerz.
A proszę bardzo. Tylko jak chcesz wkleić więcej niż jeden, to powiedz.
Zrobimy mu krwawą łaźnię.
Dobra robota, panowie.
Przepraszam za ten incydent. Ochrona zawiodła i wyciągnę z tego konsekwencje.
Ty, ale to też jest dobry pomysł, bo ty będziesz z jednym walczył, później się tepniesz do mnie, walka się skończy, przyjdziemy znowu.
To byli ludzie skurwiela, wyciągnij z tego konsekwencje. Nie zaczynajmy od początku, szczególnie
No właśnie.
Tylko że mnie niestety już skukali.
przy gościu.
Nie wiem, wątpię, żebym dał radę uciec.
No to uciekaj, cały czas uciekaj.
Przyszedł na moment przed atakiem.
Uciekaj na ten balkon, gdzie jest skrzynia.
Przypadek? Nie sądzę.
Niech sam się wytłumaczy.
Mam nadzieję, że za tobą pobiegną, to ty się wtedy tepniesz do mnie.
No ale do tego później...
On już biegnie za mną.
Nie przedstawisz mi swoich znajomych?
No to niech biegnie.
Dobrze, że nie ma tu Hapena. Zaraz by mnie zrugał za brak manier. Króla żebraków znasz. Zresztą, kto nie słyszał o tym mecenasie sztuki i patronie drobnych przedsiębiorców?
Ale jaja.
A krasnoluda zwą Tasakiem.
Jeden idzie do ciebie.
Siedzi głównie w rozrywce.
On ten miecz wziął z tego, tam były schowane obok stołu. W tej łaźni.
Szukam skurwiela juniora.
A, ciekawe. Czego chcesz od Wileja?
Junior pomoże mi kogoś znaleźć.
W całym swoim nędznym życiu skurwiel jeszcze nikomu nie pomógł.
Będę go ładnie prosił.
Uciekaj.
Słyszysz, Tasak? Może gdybyś nie nazwał go ciotko Jepsą, tylko ładnie prosił, to może przyszedłby na spotkanie.
Kurwa, panowie, na krótko chwilę was wzięło. Skurwiel chce nas sprzątnąć i w końcu mu się uda. Musimy zabić go pierwsi.
Ciubabka, chcesz się bawić jakiś?
Siedźcie tu i puszczajcie bąki pod wodą. Ja idę wysłać chłopaków do miejscówek juniora.
Będę puszczał bąki pod wodą.
Niech zrobią kipisz i wykurzą chuja. A ty, jak ci tam, jeśli chcesz znaleźć skurwiela, przyjdź do mnie.
Ładnie. A ty zbieraj punkty akcji i przyzywaj jakieś tam gówno.
Zostawię sobie punkt akcji, żeby dalej pobiec w razie czego.
Jakieś pomysły, gdzie odszukam juniora?
Pięknie.
Będę wdzięczny za każdą wskazówkę.
Ziggy?
To może zapisz grę, dopóki już w taktykach mamy.
Warto mu powiedzieć.
No.
Geralt ma talent do
No taktyka jest zajebista, popatrz
Grę.
znajdowania ludzi i jest dyskretny.
się. Ja pierdzielę.
W takim razie zostawiam was.
Weź uciekaj, uciekaj, uciekaj.
No, zajrzę do ciebie jutro.
Nie, jest dobrze. Czy
Za...
Dokończymy rozmowę.
zrobię ścianę lodu?
Zapisz grę.
To co, może się ubierzemy?
Jest zajebiście, jeszcze tak dobrze nie było.
Niezły pomysł, a potem pogadamy już w cztery oczy.
Zostaw sobie punkty akcji.
To się porobiło, ale dobrze spotkać starego druha, dzięki któremu tak często zażywam
Kąpię z bąbelkami. <laughs> Z bąków.
W sumie masz rację.
kąpieli.
Jeśli dzięki mnie jesteś czystszy, to warto ci było złamać tę nogę.
Wyobraź sobie, że kiepsko się zrosła. Muszę ją moczyć w gorącej wodzie przynajmniej sześć razy dziennie, bo inaczej napierdala jak dzwony poklę.
Czekaj, tam już znikło czarowanie.
Właśnie, czemu tak szybko znika, jak one na trzy rundy?
Nie zrobiłem tego bez powodu.
Ten jeden jest niezniszczalny, ale na razie go oleję.
Jakbyś mnie wchodził w drogę, nogę miałbyś całą.
Rozumiem.
Mam za mało punktów, żeby trafić.
Zaręczam, że gdybym mógł się cofnąć w czasie, zachowałbym się na Thanedd inaczej.
Ale jak użyję strzały,
Na przykład kazałbym cię moim ludziom zabić, a nie związać.